Polacy, Polacy, komuniści z Unii Brukselskiej, sama Leyen powiedziała wprost, ograniczają rozwój gospodarczy Europy. No to jest absurd, w jakich czasach przysz-, przyszło nam żyć. My ludzie, którzy nami rządzą, bo rządzą, bo to PiS podpisał traktat lizboński i oddał nas w niewolę Brukseli, oni mówią nam wprost. Oni nam mówią wprost. I teraz Unia Brukselska również zamierza nam, Polakom, w naszych polskich samochodach będących naszą własnością, Unia Brukselska zabroni nam dokonywania poważniejszych napraw, takich jak wymiana silnika, skrzyni biegów czy elementu kaso-, karoserii. To jest absurd. Nawet patrząc z punktu widzenia ekologii, bo własność prywatna rzecz święta i wolność i mogę robić co chcę, ale nawet patrząc z punktu widzenia ekologii, no trudno, żeby złomować samochód, który potrzebuje tylko wymiany na przykład skrzyni biegów i może być dalej eksploatowany. Polacy, to jest absurd, to jest w praktyce oznaczać będzie również likwidację wielu miejsc pracy, bo warsztaty samochodowe będą miały o wiele mniej do wykonania, tak samo sieć handlowa i producenci. Dlatego Polacy, oni nas chcą zniszczyć, jeśli nie przeprowadzimy polexitu, jeśli nie doprowadzimy do referendum, w którym zagłosujemy, mam nadzieję, wszyscy przeciwko tej u-, zbrodniczej Unii Brukselskiej, to staniemy się pośmiewiskiem świata, pośmiewiskiem świata, a docelowo nas po prostu zniszczą do zera, bo planują wszystko, mówią wprost, nie będziesz miał niczego i będziesz szczęśliwy. A człowiek, który nie ma niczego, już nie istnieje i nie ma się czym bronić, nie ma o co walczyć, jest zdegenerowany do zera. Tak więc Polacy, referendum i polexit.